To jest Kerri, a to jest piłka. Oto jak Kerri gania za piłką. Złaź ze mnie, siadaj. Siad. Tam, patrzcie. Dawaj piłkę. Dawaj piłkę. Dawaj. No niestety nie nauczyła się jeszcze oddawać tej piłki. Dawaj. Dawaj. A, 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 a. A z jedną ręką może być trochę problem. Ale zdobyłem. Jeszcze raz. Tam się fajnie odbija, ona, ona odbija się za nią. Opa! <laughs> A, jak fajnie. Oj, za wysoko to <laughs> leciało. Oj, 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 dawaj, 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 dawaj. Dziękuję. Oj, oj. Ja widzę problem z ostrością teraz. No przez to światło nierówne, bo rzucam pod światło. I tak się czasem bawię z psem. To jest piłka, którą znalazłem dzisiaj i ta się mocniej odbija niż jakakolwiek, którą jej rzucałem do tej pory. No ale rozumiecie ideę. Dawaj! Dobra, ostatni raz, nie będę więcej kręcił głupich filmików. Znaczy no, tego głupiego filmiku. Up. <laughs> Kerri, pożegnaj się. Czarna plama, tak. Pod biurkiem. Dobra.